O, dzisiaj zaczynamy przeróbkę instalacji u mnie w domu. W miejsce tego badziewia, które tu widzicie, będzie zamontowana nowa szafka elektryczna, nowe zasilanie od słupa. W trakcie prac wszystko Wam pokażę. Na razie wykuwam wnękę na nową szafkę podtynkową. Z, tak do szafki yy, dokupiłem yy, zabezpieczenie przedlicznikowe S L. To jest na takie malusieńkie bezpieczniki topikowe, ponieważ takie muszą być. dwudziestopięcioamperowe. Dokupiłem również rozłącznik izolacyjny yy, oraz yy, zaciski yy, przebijające izolację celem wpięcia się pod napięciem do yy, linii napowietrznej. Tutaj, jak widzicie, kabel będzie szedł nad oknem. Jak będzie kładziony styropian, ten kabel będzie wkuty w peszlu i będzie wpięty tutaj do tej linii napowietrznej. Pod napięciem będę to robił. Nie będę Wam tego nagrywał, ponieważ muszę zachować maksymalną ostrożność, żeby nie zostać porażony prądem elektrycznym. Chociaż chcę spróbować zawalczyć z Tauronem, ponieważ ten wysięgnik cały z izolatorami, który tam jest, on już jest cały zgnity przez lata. Chcę, żeby założyli mi tutaj przyłącze kablowe od słupa, który znajduje się dokładnie tutaj. Jest, myślę, odległość koło maksymalnie dwudziestu metrów, nie więcej. I jak najbliżej ściany, żeby mi założyli po prostu przewód izolowany. Na ile mi się to uda, zobaczymy. Na razie, na razie nastawiam się na to, że będę musiał sam pod napięciem wpinać przewody zasilające do sieci napowietrznej. Mamy już wpiętą linię zasilającą, to znaczy kabel zasilający dziesięć razy dziesięć kwadrat, przepraszam, razy cztery do sieci. Za chwilę przejdziemy do rozdzielnicy. Pokażę Wam, jak wygląda ta rozdzielnica. Dobra, zaczynamy składać rozdzielnię. Tutaj widzimy zabezpieczenia główne S L, S L S, przepraszam. Tutaj mamy rozłącznik izolacyjny, który będzie mi służył do tego, że chcąc wyłączyć prąd w całym domu, wystarczy, wystarczy po prostu, że zrzucę sobie tutaj ten wyłącznik nadprądowy. Obok niego będą kontrole faz, czyli lampki, które będą mi sygnalizowały to, czy jest dana faza, ponieważ ja mam tutaj trzy fazy w domu, czy dana faza jest, czy jej nie ma i ewentualnie której mi brakuje, gdyby zdarzyła się jakaś awaria lub coś takiego. Tutaj widzimy w szafce listwę zerową oraz tutaj jest listwa do uziemienia, ponieważ u mnie jest zastosowane, jak to kiedyś bywało, zerowanie. Ja na razie te dwie listwy muszę połączyć razem. Dlaczego? Dlatego, że sieć będę tutaj rozdzielał osobno, czyli będzie zastosowane uziemienie, czyli przechodzę tutaj z systemu dwuprzewodowego na system trzy, trójprzewodowy, ale nie wszędzie, ponieważ chcę to tak zrobić, że to zerowanie będzie doziemione, czyli ja w tej chwili staram się połączyć tutaj przewodem ochronnym, bo tak on się fachowo nazywa, te dwie listwy. I z tej listwy będzie szło doziemienie gdzieś do bednarki. Tutaj mamy kolejne miejsce na bezpieczniki. Oczywiście tu jeszcze będą bezpieczniki zabezpieczające górę i dół. Ja sobie później fajnie opiszę. Tutaj będziemy mieli bezpieczniki, które będą odpowiadały za kontrolę napięcia w piwnicy i kotłowni. No i przekaźnik różnicowo-prądowy jednofazowy, który będzie szedł tylko i wyłącznie na kotłownię, ponieważ ja tutaj w domu nie mam urządzeń takich, które powodowałyby jakieś, jakieś ryzyko porażenia prądem elektrycznym, więc tak to, tak to zostawię.
To co, będę się zabierał do roboty. Słuchajcie, nie będę wam nagrywał, będę nagrywał co kawałek, ponieważ no jest to mi ciężko tutaj nagrywać, robić, a z tym nie ma, słuchajcie, żartów. Tutaj jest dwieście trzydzieści woltów napięcie, więc muszę, muszę to po prostu zrobić z głową, pomyśleć i nagrywanie odłożyć sobie na później. No i kolejny etap budowy rozdzielnicy. Mam już podłączony wyłącznik izolacyjny, kontrolę faz, trzy bezpieczniki, które będą odpowiadały za napięcie, w zasadzie jedną fazę pierwszą w piwnicy, przekaźnik różnicowo-prądowy do urządzeń typu pralki, zmywarki, kontrolę napięcia na przekaźniku różnicowym. Tutaj mam zamontowany włącznik gniazdka, który będzie, będę sobie po prostu nim włączał oświetlenie tablicy, które też mam zamiar zrobić, i bezpiecznik, który będzie za to oświetlenie odpowiadał. Do tej rozdzielni powędrują jeszcze, przepraszam za oświetlenie, ale są warunki jakie są. Tutaj trzy bezpieczniki, które odpowiadają za oświetlenie w korytarzu i w pokojach, oraz dwa bezpieczniki, które odpowiadają za napięcie urządzeń w kuchniach. No i sam licznik będzie przekładany dzisiaj do tej nowej rozdzielni. No i tutaj widzimy rozdzielnię. Ja może tutaj się z kamerą trochę przybliżę. Więc tak, tutaj został zabudowany tak zwany S L S, czyli zabezpieczenie główne przedlicznikowe. Poniżej mamy zabudowany licznik. Tutaj jest ten nasz złącznik, rozłącznik, przepraszam, izolacyjny. Tutaj mamy kontrolę faz, czyli lampki pokazują nam, czy brakuje danej fazy, czy wszystkie fazy są. Tutaj bezpieczniki szesnastoamperowe, które zabezpieczają oświetlenie góra-dół. Bezpieczniki dwudziestoamperowe, które zabezpieczają obydwie kuchnie, czyli kuchnię na górze i kuchnię na dole.
Tutaj mamy bezpieczniki dwa dziesięcioamperowe, które będą zabezpieczały oświetlenie w piwnicy. szesnastoamperowy, który będzie odpowiadał za zabezpieczenie elektroniki w piecu. I teraz tak, przekaźnik różnicowo-prądowy. On będzie w późniejszym czasie podłączany. Chodzi o to, że tu będzie ciągnięty jeszcze nowy kabel do piwnicy, kotłowni i ta różnicówka będzie nam odpowiadała za pracę pralek i zmywarki, która jest w piwnicy. Tutaj mamy lampkę, która będzie nam sygnalizowała wtedy, no nie, nie podłączyłem jeszcze sobie tutaj napięcia, ale tak, lampka będzie nam sygnalizowała fazę do pralek. Tutaj jest włącznik, który będzie odpowiedzialny za włączenie routera tutaj na korytarzu, który będzie obejmował całym swoim zasięgiem nasze podwórko, żebyśmy mieli wszędzie, wszędzie po prostu prąd i za bezpieczeństwo routera będzie odpowiadał bezpiecznik sześcioamperowy. Zostaje mi jeszcze do zamontowania tutaj drzwiczki. W tej chwili jest pianoklejem cała rozdzielnica opianowana. Muszę poczekać, aż on stwardnie. W międzyczasie sobie tutaj posprzątam. Myślę, że za około trzy godziny będę mógł tutaj prowadzić dalsze prace. A, jeszcze co ważne. Tutaj jeszcze widzimy ten kabel. To jest kabel jeszcze stary, aluminiowy, który biegnie gdzieś tam do piwnicy, ponieważ włączając go mam w piwnicy oświetlenie. Nie wiem, jak ta instalacja tutaj była rozdzielana, ale będę to robił tak, żeby było prawidłowo. A, no i jeszcze słuchajcie, tutaj na górze mamy tą listwę z przewodami ochronnymi, która będzie docelowo doziemiona i poniżej jest listwa zerowa, czyli przewodu neutralnego, jak się wszyscy domyślamy. No i to w zasadzie na, na ten moment wszystko z naszą rozdzielnią. Założę sobie drzwiczki. Tutaj będą jeszcze pokrywy, które będą przykrywały bezpieczniki. No i słuchajcie, zrobiłem sobie też tutaj jeszcze, znaczy nie zrobiłem błędu, tylko nie zależy mi w tej chwili na estetyce tego, dlatego że te przewody będą w ogóle zlikwidowane, więc są na razie tymczasowo wpięte do czasu wymiany tego kabla, który będzie zasilał nam garaż, piwnicę, kotłownię i całą tą resztę na dole. Natomiast będzie to wszystko przykryte, będą widocznie praktycznie tylko same bezpieczniki. I tutaj specjalnie też kupiłem rozdzielnicę troszeczkę większą, Chodzi mi tutaj o układ szyn, dlatego że być może w przyszłości będą jakieś modernizacje, będzie trzeba czegoś dołożyć. Na pewno będę dokładał na korytarzu gniazdka, żeby móc włączyć sobie odkurzacz, nie biegać z przedłużaczami. Także no, tak to wygląda. Kabel idzie nam tutaj górą, ale nie przejmuję się, bo od momentu wkucia tego kabla on będzie oczywiście zatynkowany. Od momentu wkucia tego kabla będzie podwieszony sufit, bo będę tutaj obniżał sufity. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Kabel wchodzi nam tutaj bezpośrednio do ściany i wychodzi nam na zewnątrz budynku. Momencik. O, tu jest przyłączenie zaciskowe tego naszego nowego przewodu. No i tak wygląda już całkowicie zmontowana rozdzielnia. Teraz tylko czekamy na firmę Tauron, żeby zaplombowali mi zabezpieczenia główne i licznik.